Cześć, dzień dobry! Witam Was w kolejnym już odcinku na kanale VAPETECHPOLAND. Witamy się, może jest niedziela, może jest sobota, nic Wam do tego, jakiś dzień jest.
Cześć, Maciek. W każdym razie jest weekend i, i lecimy na ostro!
Na pewno jest godzina dziesiąta, jeśli jesteś równo o godzinie dziesiątej, to znaczy, że no nie masz co robić w swoim życiu.
Au!
Nie no, żartuję oczywiście, wiem, że czekasz na ten odcinek, a ten odcinek będzie dosyć ciekawy, bo dzisiaj porozmawiamy sobie na własnych doświadczeniach, a w szczególności moich. Jak, jakie...
Dlaczego nie w szczególności moich?
No nie wiem, no bo ja odstawiałem elektronicznego papierosa.
No niech ludzie wiedzą. Niech wiedzą. Ponieważ Maciek odstawia elektronicznego papierosa, ja niestety jestem za słaby psychicznie na to.
Yy, odstawiałem swojego elektronicznego papierosa, a dziś właśnie będziemy rozmawiać o tym, jakie są tego skutki, czyli co dzieje się po odstawieniu nikotyny i samego elektronicznego papierosa, bo w szczególności on nie musi mieć.
A nie, odstawiłem kiedyś, nie wziąłem ze sobą.
No to na pewno, na pewno ci się takie, albo w kościołku jak byłeś na czterdzieści pięć minut.
Hmm.
O nie, nie siadała psycha? <laughs> Nie siadała psycha?
Nie no, siada. Jak się o tym myśli, najgorzej jak się o tym myśli, na przykład jak jeżdżę na moto, ja potrafię trzy godziny jeździć na moto i nie sięgnąć nawet na chwilę.
<laughs> Ale dobra, dobra, czekaj, czekaj. No właśnie, zaraz będziemy o tym mówić.
I jak to działa, że mogę, a w momencie kiedy jestem w domu nie mogę nawet na piętnaście minut go zostawić.
O tym chcę właśnie powiedzieć, ale zanim do tego przejdziemy, to pamiętajcie, że ten film przeznaczony jest do osób pełnoletnich, ale zdecydowanie myślę, że można powiedzieć, że ten film może być w pewnym sensie dla wszystkich, bo ma być przestrogą, jeśli chodzi o ogólnie o nikotynę, o palenie, o wapowanie i o każdą inną używkę, bo zdecydowanie wszystkie używki działają w ten sam sposób i nieważne, czy jest to nikotyna, czy jest to
Przestrogą. Alkohol, kurwy, koks, nie ma znaczenia.
wszystko, nie ma znaczenia, wszystko, co, od czego jesteśmy w stanie się uzależnić, jest złe.
Czy nawet twoja mama.
No mama to nie, nie przesadzajmy. No ale przejdźmy do tego odcinka.
Zależy w jakim kontekście. A jeśli jest dealerem?
No, no wiem. E,
<laughs> Prawdopodobieństwo jest niewielkie, ale jest.
przejdźmy już do treści tego odcinka. Chciałem wam powiedzieć, że ostatnio robiłem sobie kilka prób odstawienia elektronicznego papierosa.
Prób.
No tak zdecydowanie <laughs> najlepiej poszło mi chyba jakoś tam z tydzień albo półtorej tygodnia temu, bo nie wapowałem łącznie chyba dziewiętnaście godzin.
Dobrze, że to nazwałeś próbą.
Tak plus minus.
O shit, ale ja bym już... O nie.
Dziewię- tak dziewiętnaście, od szesnastu do dziewiętnastu, no bo już nie pamiętam i powiem wam, że
Znaczy ja wierzę w to, że Maciek jest w stanie to zrobić, bo kiedyś w ogóle była taka gadka, że nagramy odcinek o tym, jak przez dobę nie sięgamy po papierosy. Ja powiedziałem, że ja będę oszukiwał, więc ja nie nagrywam i sam miałeś to nagrać. Pamiętasz to?
tak, no, no to była taka próba, bo ja się czułem na siłach i ogólnie dalej czuję się na siłach odrzucenia zupełnie od siebie elektronicznego papierosa i niekorzystanie.
Ale czemu? No może najpierw powiedz czemu. Dla zdrowia?
Co czemu? Nie, no tak z ciekawości.
Aha.
Testo- testowanie swojego organizmu, badanie go.
No nie. To ja nie chcę go wystawiać na próby, ja mu ufam. On by dał radę.
<laughs> Powiem wam, że ostatnio zacząłem, znaczy w sumie no nie ostatnio, bo od czterech dni biorę zimne prysznice.
Ja robiłem tak kiedyś, robiłem tak kiedyś.
Takie prawie lodowate. Prawie lodowate. I dzisiaj to już myślałem, że pierdolę pod tym prysznicem, bo tak mi się zaczęło w głowie kręcić.
Ale to działa fajnie. To działa fajnie?
Ale potem jak wyjdziesz spod prysznica, to, to tak zajebiście to działa.
Tak. To działa mega dobrze, no.
I powiem wam, nie wiem jakie są tego skutki, bo nie czytałem, czy jest to dobre, czy niedobre dla organizmu, ale na pewno fajniej się wstaje rano.
Ja wiem, że topowi kulturyści robili tak swego czasu. Podobno to działa dobrze na zdrowie ogólnie. No na pewno to wpływa na krążenie.
No na pewno jest fajnie, ale dobra, nie mieliśmy mówić o zimnych prysznicach, a o wapowaniu. Ja ostatnio odstawiłem wapowanie na te właśnie szesnaście do dziewiętnastu godzin, tyle to trwało. W tym oczywiście był sen też, warto <laughs> powiedzieć. Nie było to od rana do wieczora, tylko było to z dnia poprzedniego do połowy kolejnego dnia.
<laughs> A, czekaj, czyli liczysz cały, cały...
Tak, no.
No nie, to to oszustwo.
Czyli tak łącznie można powiedzieć, że no spałem sześć siedem godzin, no to odjąć, nie? To tak maksymalnie dziesięć godzin bez wapowania.
No, dobra.
No ale to był dzień poprzedni i poszedłem spać bez wapowania, bo to też jest tak, że zawsze jak idę spać, to robię tak.
I tak szacun, i tak szacun, ale... No ja tak samo. Nie, to jest takie szybkie czterdzieści buszków i dopiero... No tak.
I zapijam wodą, bo ja zawsze piję wodę przed snem i idę spać. No i tak u mnie wyglądał każdy dzień, ale ostatnio go zmieniłem.
Ostatni jest zwykle u ciebie buszek czy woda?
Woda jest na końcu.
U mnie buszek.
U mnie jest woda na końcu, bo zawsze mnie suszy, bo oczywiście gliceryna, glikol wpływa na to, że jest nam trochę sucho.
U mnie buszek. Wysusza śluzówkę.
Wysu- wysusza, trzeba się napić. No i ogólnie wracając do tego właśnie, no to odstawiłem e, około godziny tam powiedzmy osiemnastej, siedemnastej dnia pierwszego. No i na samym początku było nie najgorzej, bo w sumie czułem się dobrze. To co Adrian powiedział, jak coś się robi, co też nie wymaga skupienia, a jednocześnie jest, nie wiem, albo naszą zajawką, albo coś po prostu zajmuje, zajmuje nam jakikolwiek czas, jakkolwiek czas.
Zwykle to jest coś tak, z przyjemnością trzeba to robić. I angażuje nasz umysł na tyle, żeby nie myśleć po prostu o jakichś tam zbędnych potrzebach. Tak jak jesteś gamerem, to obczaj sobie, ile czasu ty możesz nie lać. Czy <laughs> normalnie żyjąc jesteś w stanie? Nie. Ty pijesz i wytrzymasz nie lejąc bardzo długo. Mimo że to jest pierwszorzędna potrzeba w piramidzie, uwaga. Tak.
Tak, ale, ale rzeczywiście jest tak, że przy tym odstawieniu, na przykład jak ja odstawiłem wtedy, no to zdecydowanie robiłem tam różne rzeczy, ale nie pracowałem, więc nie, potrzeba, nie wymagało to ode mnie skupienia, a zawsze jak pracuję, czyli siedzę przed kompem dziesięć godzin pod rząd, to no muszę mieć coś w buzi na przykład, nie? Czyli papierosa.
No tak, to wiemy wszyscy już od dawna, że musisz mieć w buzi dużo rzeczy.
I używam tego papierosa, ale no wtedy po prostu gdzieś tam wyszedłem sobie na dwór, coś tam porobiłem i nie było takiej potrzeby. Przed pójściem spać też nie było, bo byłem zmęczony, więc to tyle. Więc yy, pierwszego dnia poszło mi gładko i jako tako żadnych skutków odstawienia nikotyny nie było. Ale kolejnego dnia już było gorzej, bo od rana czułem się jak śmieć.
Czyli ty nie jarałeś jakby cały dzień, aż poszedłeś spać?
No nie, tak od siedemnastej.
Aha. Mhm, okej.
Mniej więcej.
Dobra.
Od siedemnastej do wieczora. I tego dnia nie było źle. Było nawet dobrze. Byłem zdziwiony, że nie potrzebuję nikotyny. Poczułem się jak boss swojego życia.
Ale to też jest, to jest mega trudne, dlatego że on jakby myślał, że ma wytrzymać, czyli on myślał o tym, żeby zajarać.
No właśnie tak i tak i nie. Pierwszego dnia nie potrzebowałem tego, z drugim dniem się robiło ciężko, bo pamiętam już jak wsiadłem do samochodu, to jechałem jak taki najarany ogólnie. Czułem się taki wyjebany z życia.
Ciężki.
No i pierwszym właśnie skutkiem, o którym chciałem powiedzieć odstawiania nikotyny, jest taka totalna drażliwość i brak skupienia. Czujesz się trochę jak taki, no nie najarany, taki może trochę najebany, rozkojarzony, właśnie tak.
Rozkojarzony.
Rozkojarzony się czujesz, czujesz się taki no kurwa jak śmieć. Po prostu.
Czegoś ci brakuje po prostu i czuć.
Brakuje ci czegoś, jechałem samochodem, czułem się tak, że jadę, ale nie jadę ogólnie.
To tak jak brak magnezu. Jak masz magnez na mega niskim poziomie, to tak samo. No masz, no rozkojarzony po prostu mega.
<laughs> Tak jechałem, ale nie jechałem. Byłem rozkojarzony, też właśnie wydawało mi się, że zaraz coś przypierdolę. No nie było dobrze. Powiem tak, zacząłem, zacząłem się w ogóle wtedy zastanawiać, w jakim momencie życia mógłbym odstawić. <laughs> Na emeryturze, zdecydowanie. <laughs> Na emeryturze myślę, że dałbym radę. W szczególności już wtedy, <laughs> w szczególności wtedy, jakbym dostał już tej demencji.
No i tak ci to obojętne i tak już nie skupiasz.
<clears throat> Oczywiście żartuję, ale wtedy może, może bym zapomniał, że już tego papierosa nie ma.
<laughs> No jakiś Alzheimer. <laughs> Czekaj, miałem coś, <laughs> trzymasz nogami, miałem coś, e, chuj.
<laughs> Kurwa, nie wiem.
<laughs> Po prostu tak za każdym razem.
Ale nie, no oczywiście nie śmiejmy się z tego, bo to nie jest śmieszne i też nikomu tego nie życzę, bo to jest przejebana sprawa.
Nie, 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 oczywiście, tylko tak w formie żartu można by rzucić.
No ale pierwszym takim skutkiem była ta drażliwość, brak skupienia i tak właściwie, no właśnie tak nie do końca.
A nie byłeś wkurwiony? Mi jak chce się jarać i na przykład załóżmy teoretycznie, chce mi się jarać, ale muszę coś szybko zrobić i nie zdążę sobie zajarać, to jestem wściekły, ja jestem wkurwiony mega. Mi agresja wypierdala poza skalę.
No ja na przykład tak nie mam. Nigdy nie miałem tak, że jak się wkurzę, to muszę zapalić. To nigdy tego nie miałem.
Ja to się normalnie wyżywam. Jak ktoś do mnie zadzwoni, to jestem aż wkurwiony, że dzwoni w ogóle. Nawet z życzeniami na urodziny, to ja bym kurwa opierdolił.
Nie, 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 to ja, to ja mówię, jeśli chodzi o to, to, to zupełnie nie, u mnie to nie działa w tą stronę, że na przykład jak się zdenerwuję, to muszę zapalić. Tak samo nie byłem zdenerwowany, byłem po prostu totalnie rozkojarzony. Byłem, no ale to trwało tylko, temu mówię, no łącznie z, ze snem maksymalnie siedemnaście osiemnaście godzin, więc no to nie było długo, a z drugiej strony też nie było krótko, no bo tak sobie odstawić.
To i tak to nie jest krótko. Bo to już są zdecydowanie takie pierwsze skutki jakby odstawiennicze, to ci się pojawiają.
Tak, pojawiały się.
Bo już ten głód jest.
W dalszym ciągu ciężko było powiedzieć, co mi by się zadziało, bo jestem ciekaw bardzo, czy na przykład wytrzymałbym ten dzień, dwa i zupełnie by mi przeszło. Może jest taka szansa, a może z drugiej strony dostałbym depresji i wyjebałby mnie z butów. Jest też mi się taka jest takie prawdopodobieństwo, może mi jakieś halucynacje, nie wiadomo.
Nikotyna jest ogólnie silnie uzależniająca.
Jest zajebiście uzależniające i o tym warto pamiętać, a ym, no jeszcze wracając do tego, na przykład gdy już dojechałem tym samochodem, o dziwo, trafiłem, dotarłem i zacząłem pracować, no to no pojawił się taki problem właśnie z brakiem totalnego skupienia. Yy, nie mogłem się na niczym skupić i niby nie myślałem o tym wapowaniu, ale czułem się cały czas taki, taki byłem najarany. I to nie było dobre.
I tu się pojawia też jeszcze kolejna rzecz. Zwróćcie uwagę, ja znam na przykład dużo osób, które mi mówią: stary, jakbym chciał, to bym mógł nie jarać, tylko po prostu to lubię.
Dużo osób tak mówi.
I ja na początku też tak myślałem, że ja po prostu to lubię, dla mnie to też była praca, no bo też pracowaliśmy w ten sposób, ja też robiłem triki Okazuje się, że w pewnym momencie ogarnąłem, no nie, Adi, jesteś debilem, jak myślisz, że mógłbyś to po prostu odłożyć i już nie jarać, bo to dla mnie jest taki daily dzień, właśnie ten kolejny poziom uzależnienia, czyli ja nie wstanę rano, jeśli nie ściągnę dyma. Serio, ja mam zawsze eszluga przy sobie, e, śpię, to on jest dosłownie na poduszce obok i pierwsze co ja robię, jak się przebudzę, to sprawdzam godzinę i ściągam dyma. Nawet jak się przebudzę w nocy, to ja potrafię ściągnąć dyma, a nie pomyśleć o niczym innym.
Ja ogólnie też tak mam. Ja ogólnie też tak właśnie mam, ale z drugiej strony ostatnio zacząłem robić tak, że jednak godzinka od wstania nie wapuję. I to się sprawdza.
No to tak powinno się też z telefonem robić. To podobno dobrze na, roz-, na rozgarnięcie robi.
No to z telefonem robiłem taki challenge, ale to jest ciężkie w chuj.
To jest trudne.
To jest ciężkie, bo z reguły robiłem tak, że wstawałem rano i odpalałem TikToka. Ostatnio już zrezygnowałem z tego w dużej mierze, bo jestem na odwyku od TikToka już półtorej miesiąca.
Ja TikToka rzuciłem na przykład. Ja rzuciłem TikToka.
Nie korzystam z TikToka i nie wrócę do niego.
Ja nagrywam tylko, ale nie przeglądam praktycznie w ogóle.
Nie ma, nie ma, nie ma opcji. Czasem jak ktoś mi coś wyśle, to oczywiście wchodzę w link normalnie, żeby obejrzeć jak każdy inny filmik, ale w TikToka w rolkę nie wejdę. Nie ma opcji, bo to mnie tak... W sensie to jest niby, niby proste i no jak masz coś do zrobienia, to ja odstawiałem ten telefon, ale jak się nudziłem, to kurwa potrafiłem godzinę tak przewijać.
Nie, i tak, w kółko.
To jest najle- najlepszy pomysł, jaki ktoś, na jaki ktoś mógł wpaść, czyli stworzyć rolkowe filmy, w sensie filmy w rolce, czyli po prostu za każdym razem jak przesuniesz, masz dostarczony materiał.
Masz mega dużo materiału do przeglądania w krótkim czasie. To jest naprawdę...
Zawsze ten materiał jest proponowany i zawsze ten materiał jest lajkowany zajebiście, czyli po prostu są to najciekawsze filmy, które non-stop ci ciekawią i ja często robiłem tak, że odpalałem sobie, tam siedziałem dwadzieścia minut i ostatnie dziesięć.
Ja tak samo.
Ostatnie dziesięć? Oj dobra, jeszcze pięć, tam chuj.
Odliczasz po prostu.
I znowu pięć. A dobra, to już tam sobie poglądam. I tak w kółko.
Dla mnie na przykład a propos uzależnienia, najgorsze uczucie, jakie może być, to wtedy to łapię dosłownie taki, taką wściekłość, jak mi się rozładowały oba eszlugi i nie mam co jarać. To jest dla mnie najgorsze po prostu, mimo że nawet na ten moment nie chce mi się jarać, to już mi się chce, bo nie mam co. Nie wiem, czy znacie to uczucie, ale jak wam się rozładuje eszlug, no to to jest ten moment, kiedy wam się chce jarać najbardziej.
To jest zresztą tak samo, na przykład jak z wyjściem w ogóle z domu, bez na przykład liquidu, bo go zapomniałeś.
Mimo... O nie, ja wracam sto procent.
Wyjdziesz z domu i nie ma opcji, żebyś tak naprawdę poszedł, chyba że sobie kupisz jakieś, nie wiem, fajki po drodze czy coś, ale tak naprawdę nie ma opcji, choćbyś miał się spóźnić, to wrócisz po ten liquid, bo wiesz, że teraz się czujesz dobrze, ale potem wyjebie cię z butów, ale już wtedy zaczynasz czuć się niepewnie.
A, ale właśnie. Mi na przykład, ja na przykład szluga nie zajaram. A ty jesteś w stanie.
A ja już nie, no tak, ale już nie paliłem bardzo długo.
Jak na przykład chce mi się jarać, to ja i tak nie zajaram szluga, bo mi tak przeszkadza ten smród, że kiedyś jarałem szlugi, ale już nie jaram bardzo, bardzo wiele lat.
No ja to... Ja na imprezę lubię.
I mi już tak przeszkadza ten smród na sobie, bo jak ktoś tam jara, no to niech mi po prostu nie dmucha, ale ty przesiąkasz tym na trzy dni. Ja czuję po sobie, jak wezmę sobie dyma ze szluga, ja czuję po sobie trzy dni na ubraniach, na skórze, czuję ten smród po prostu, gdzie nie pójdę, to mi śmierdzi. Dlatego ja szluga bym, nie sięgnąłbym po szluga, ale nie ma szans, żebym zostawił e-szluga albo miał rozładowany, jak gdzieś jestem na długo, nie ma szans nawet.
Nie ma opcji, ja sobie ogarnę tak, żeby jednak mieć.
No zdecydowanie jest to y, po prostu mega silnie uzależniająca substancja. Nawet jak wam się wydaje, że nie jesteście od tego uzależnieni, to spróbujcie to odstawić. I nie,
Nie, że coś, ale dwanaście minut.
nie wapujesz.
Specjalnie to zrobiłem, zobaczyć, czy dam radę.
O, gratuluję. Dobra, myślisz do końca.
Odłożyłem.
Już myślisz o tym, już myślisz, już nie doszło do końca odcinka, a ty już jesteś w ciągu.
E...
Już cię gniecie, ale żujesz gumę, ale żuję gumę, to mu to pewnie pomaga trochę.
A nie, ale... Nie wiem, ale odłożyłem go specjalnie tu, żeby mnie nie kusiło w ręce, bo odruchowo bym... Właśnie chciałem sprawdzić, czy będzie mnie kusić, ale przez to, że ciągle mówię, że gadamy, jest to dużo łatwiejsze, bo gdybym miał siedzieć, to ja z nudów bym po prostu kopcił.
Tak, tak, tak właśnie jest. No ale chciałem jeszcze wrócić do tych skutków, bo tak jak mówię, u mnie na przykład, no to ja testowałem się... Powąchaj. O, pojeździ po ustach sobie tak. <laughs>
Nie, nie, nie.
No ja, tak jak mówię, no odstawiłem to na krótko. Oczywiście jeśli ktoś z was odstawił na dłużej, wypowiedzcie się w komentarzu, ale chciałem jeszcze, oprócz tego, w sumie zaraz oprócz jeszcze tych skutków, chciałem powiedzieć o zerówkach, bo z zerówkami jest podobnie. Pomimo tego, że nie będziecie mieć tej nikotyny, to uzależniacie się też fizycznie.
Od nawyku.
I to rzeczywiście jest. Jest ten nawyk, jest nawyk tego, że trzymacie coś w buzi, że sobie czymś kopcicie i nieważne, czy jest ta nikotyna, no ta nikotyna zdecydowanie jeszcze bardziej podkręca was i działa zdecydowanie na ten umysł, na, na krew, na, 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 na wszystko, na ciśnienie. Natomiast no, jeśli korzystacie z zerówek, no to powiedzmy, że moim zdaniem jest to już lepsza forma niż wapowanie z nikotyną.
No tak, ale ludzie od, jarają zerówki i mówią, że nie są uzależnieni. To jest uzależnienie, ale troszkę w innym sensie. To jest uzależnienie nie od substancji, jaką jest nikotyna, to jest uzależnienie od po prostu wapowanka, od puszczania chmurek, od tego, żeby sobie, nie wiem, wypić kawę i ściągnąć dymka, od tego, że jak idziesz srać, to nie pójdziesz bez tej swojej zeróweczki.
Tak. Odpuszczania. Właśnie, to jest kolejna sprawa. Nawet zerówka czy nie zerówka, spróbuj, chyba że robisz klocka w półtorej minuty. Pewnie też są tacy. Ale jak robisz więcej niż piętnaście minut, dwadzieścia, od piętnastu do trzydziestu.
Myślisz? No nie, no tyle to aż mi się nie chce siedzieć, to już nogi drętwieją.
Ta, no.
Ty, to ja pamiętam, czterdzieści minut potrafił siedzieć, serio.
Ja mam jeszcze gorzej. A ja mam jeszcze gorzej, bo ja mam długie nogi, więc siadam tak, że moja, no, że mam wyżej nogi niż całą resztę.
No wiem.
I one jeszcze bardziej odpadają. <laughs> Bardzo często wychodzę z kibla jak potłuczony.
<laughs> On to zawsze, jak my mieszkaliśmy razem, to zawsze wychodził z kibla i mówił: o, nie czuję nóg, nie czuję nóg.
No bo ja, ja to lubię.
Ale on siedział naprawdę, on potrafił pięćdziesiąt minut się przesiedzieć na kiblu.
Ja lubię, ja lubię sobie odpocząć, zresztą to jest moja...
Ja już ogarnąłem sobie cały dzień, a on dopiero wychodzi z kibla, nie?
To jest moje, to jest moje pięć minut, tylko trochę wydłużone.
pięć minut.
<laughs>
<laughs> To jest moje pięćdziesiąt minut.
Wracając do skutków, na pewno, tak jak już mówiłem, pojawiają się, pojawia się ta, takie rozkojarzenie, jesteś rozdrażniony, na pewno do tego dochodzi ból głowy, złe samopoczucie. Bardzo często też jest tak, że idziesz w inne rzeczy, czyli na przykład w słodycze, w, al-, no w alkohol to nie wiem, czy pójdziesz po nikotynie, ale w każdym razie próbujesz czymś to zajeść, zarzuć.
Agresja.
Myślę, że bardzo fajnie będzie, jeśli wypowie się ktoś z Was właśnie, kto odstawił na dłużej i może ktoś jest, kto w ogóle nie miał skutków, bo myślę, że są i takie organizmy.
Piszcie w ogóle na dole, ile najdłużej udało wam się wytrzymać, bo mi się wydaje, że większość osób próbowała, chociaż na jakiś czas.
Ja na przykład nie próbowałem, no bo ja po prostu się wściekam.
No właśnie.
Ja się mega denerwuję, jak nie mam tego, więc ja ze względu na ludzi dookoła <laughs> siebie nie robię tego.
No, ale ym, myślę, że też myślę, że są szanse na jakieś takie objawy depresyjne, czyli naprawdę totalnie zmiatać się z planszy.
Na pewno, ale agresja, agresja też jest poniekąd, może być objawem depresji.
Myślę, że najtrudniejsze są takie dwa tygodnie. No na pewno.
Więc to na pewno tu chodzi ogólnie o złe samopoczucie.
Znaczy nie, to nie wiem akurat, czy agresja jest objawem depresji, nie mam pojęcia.
Może być, bo to się jakby maskuje przez inne objawy. Ludzie często ukrywają smutek przez agresję.
Nie wiem.
Ja wiem.
Może być.
Dlatego ogólnie, ogólnie to wszystko otacza się w tym samopoczuciu, które jest naprawdę fatalne i im dłużej tego nie robisz, tym jest gorsze.
Nie wapujcie.
Są sytuacje, kiedy ja na przykład jestem pewny, że wytrzymałem z sześć godzin. Jestem pewny, ale to dlatego, że na przykład pojechałem gdzieś na, na moto, od razu zaczęliśmy na przykład grać w nogę, wiesz, byłem cały czas zajęty, że nie pomyślałem nawet o tym. No natomiast jakbym miał specjalnie w głowie sobie wkręcić, ty nie jarasz, to ja nawet na moto bym się zatrzymał, żeby sobie zajarać.
No, mm, ogólnie no myślę, że w ogóle odstawienie czegokolwiek, jakiejkolwiek używki jest po prostu walką z samym sobą. Na pewno wymaga dużego samozaparcia i mocnego charakteru, bo to bez dwóch zdań trzeba mieć charakter do tego, żeby odstawić. Zresztą idealnym przykładem jest alkohol, który niszczy no, no, po dziś dzień naprawdę ogromną ilość ludzi.
No wiadomo, pierwszym etapem jest uświadomienie sobie, że jesteś uzależniony.
Zresztą ja mam znajomych. Ja wśród takich znajomych dalszych to mam takich w sumie alkoholików już.
Ale ja też mam.
Znaczy to nie znam się z nimi już teraz, ale było dużo osób.
Znaczy alkoholizm ogólnie, nawet regularne picie dwa razy w tygodniu, tak jak weekend, to i tak jest alkoholizm.
O to to w ogóle to przejebane.
To alkoholizm nie jest wtedy, kiedy ktoś wali w dynks codziennie, yy, tylko to jest taka regularność i takie...
To się nazywa cichy jakiś tam, czy jakoś tak. Bo jeszcze jest ten alkoholizm, który się na- nazywa, że sobie pijesz na przykład lampeczkę dziennie.
Nie wiem, ale mam przyjaciółkę, mam przyjaciółkę, która bardzo dobrze ogarnia tematy, jest psychologiem, bardzo dobrze ogarnia tematy nałogów, też często z nią rozmawiałem i naprawdę ludzie nie zdają sobie totalnie sprawy z tego, że, yy, że są uzależnieni, a to jest naprawdę już silne uzależnienie. Więc punkt pierwszy to jest uświadomić sobie w ogóle, że to jest problem. Tak jak nawet my sobie wapujemy, yy,
Od samego początku w ogóle trzeba mieć świadomość ze wszystkim i to nieważne, czy to jest właśnie alkohol, czy to są już jakieś w ogóle cięższe narkotyki, nigdy nie brałem, nigdy nie wezmę, ale e, nawet właśnie takie wapowanie, jeśli sięgasz po to, to musisz być świadomy, że no jeśli nie robisz tego tak, nawet nie wiem, czy da się nazwać sporadycznie, no jak sobie od kogoś ciągniesz dwa razy i, i, i tyle, że spróbujesz, no to bardzo prawdopodobne, że do tego nie wrócisz, ale jeśli zaczynasz, nie wiem, wapować jakkolwiek, czyli zdarza ci się to na przykład tylko weekendem, bo bierzesz sobie, spotykasz się ze znajomymi i pożyczasz od kogoś papierosa. Jest duże prawdopodobieństwo, że skończy się to na tym.
ale my znamy dużo takich ludzi, którzy właśnie tylko na spotkaniach, o daj sobie popyrcieć, daj sobie popyrcieć i w końcu kupują swoje.
Tak, i to ja miałem, mam kilku takich znajomych, no, którzy zaczynają na przykład od papierosów albo od właśnie vapingu w taki sposób, że tylko sporadycznie, na przykład na imprezie, jak się widzimy, bo po prostu pożyczali sobie ode mnie, a finalnie kończy się to na tym, że jara się codziennie.
Bo chcą mieć częściej.
I to rzeczywiście tak jest, bo człowiek się po prostu uzależnia i trzeba mieć to na uwadze, bo oprócz tego, że to jest ładne, kolorowe,
Uzależnia, no i do tego to jest tak, to jest przyjemne, masz co robić, jak sobie jak sobie z kimś gadasz i tak dalej, to, to ma jakby różne funkcje, przez co to wydaje ci się coraz bardziej potrzebne i aż w pewnym momencie niezbędne. A chuja prawda.
Tak, właśnie tak. Czyli reasumując, jeśli chodzi o samo uzależnienie, złe, wiadomo, że jest praktycznie każdy, nie, uważam, że nie ma organizmów, które mogłyby się nie uzależnić, no może jakieś tam istnieją, które, nie wiem, no jakim, jakimś cudem tak działają, natomiast uważam, że większość społeczeństwa po prostu się uzależnia od wszystkiego, ale jeśli chodzi o skutki, to tak jak mówię, spróbujcie sobie odstawić chociażby na dwanaście godzin, na jeden cały dzień, jeśli jesteście w ogóle w stanie, albo na pół dnia i zobaczycie, jak będziecie się czuć. Naprawdę wchodzi takie rozdrażnienie, agresja, złe samopoczucie, później pojawiają się bóle, może y, spaść apetyt, może wzrosnąć, no tego jest naprawdę multum. Ja uważam, że to, co na pewno się każdemu pojawi, to właśnie to rozdrażnienie, te, to zło samopoczucie, tak, y, rozkojarzenie, ewentualnie jakaś może agresja, albo bardziej po prostu poddenerwowanie, to są rzeczy, które pojawiają się tak naprawdę każdemu.
Rozkojarzenie. To jest taka po prostu nerwowość, nie? To jest coś takiego, że jak wam się y, chce zajarać, a nie macie co, no to po prostu wkurwia was taka rzecz, która normalnie by was nie wkurwiła.
I trzeba o tym po prostu pamiętać i trzeba mieć świadomość, sięgając po to, i w szczególności dla młodszych ludzi, no starszych, ale to też mi się wydaje, że nie wszyscy są po prostu tego świadomi i wydaje im się, że są...
W każdym razie ten odcinek jest taką przestrogą właśnie dla was, e, kiedy my już jesteśmy naprawdę dinozaurami tego sportu, e, wiemy, z czym to się je i mamy już świadomość, taką pełną świadomość, jak bardzo jest to uzależniające i jak ciężko się od tego uwolnić. Dlatego nie polecamy w ogóle wapowanka.
A jest to tylko taki mały e-papierosik.
Wygląda ładnie, pyrcie się fajnie, smakuje też dobrze, ale jednak jest to, naprawdę zostajesz, tak jak Maciek powiedział, zostajesz niewolnikiem takiego oto urządzenia.
No i nie jestem w stanie sobie bez niego tak naprawdę poradzić, chyba że dasz radę wytrzymać ten pierwszy tydzień, może dwa i zaczynasz, myślę, że normalnie funkcjonować, ale nie wiem, bo na tym się aż tak nie znam. Chciałem Wam powiedzieć tylko o tych moich skutkach i trochę Adrian też dopowiedział. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Pozdrawiam Was wszystkich. Dajcie znać w komentarzu, jeśli mieliście już jakieś doświadczenie z odstawieniem. Pozdrawiam Was. Bajo jajo. Nire.
Yo.